Dzień dobry.
Jest aparat.
O.
Zrobię teraz tryb makro wyłączyłem, wiesz, bo dla zmiany.
Dzień dobry. Ja nad Wisłą jestem, a pan? Ja jestem tutaj z tego, z telewizji Bydgoszcz.
Faktura już wyszła.
Udzieliłby pan mi krótkiego wywiadu?
Witam Państwa w audycji pod tytułem Kaczuchy. Tam nad wodą widać pełno kaczek. Zapraszam, film przyrodniczy. To jest, można powiedzieć, bardziej niż audycja radiowa, ale popatrzeć sobie można na przyrodę również w radiu, bo ten, kto ma radio ze specjalną funkcją RDS+, to może sobie popatrzeć i widzi po prostu obraz.
Tak. No pięknie, tak, tak.
Radio z RDS-em Plusem trzeba kupić. Nie wiem, czy Państwo słyszeli o takim radiu, ale już podobno jest w Warszawie, już można kupić.
To już weszło na rynek, to znaczy.
Zachęcam. Tak. Radio RDS Plus.
Aha, aha.
Że jest wyświetlacz, widać normalnie takie radio z telewizorem. To będzie można zobaczyć kaczuchy, a jeżeli nie, to słuchajcie Państwo, właśnie tutaj przyroda szumi dookoła, las, woda, kaczuchy słychać.
Tak.
Słuchajcie Państwo odgłosów przyrody, one są lecznicze dla każdej osoby, która ma obecnie depresję, bo zbliża się jesień i później na jesieni to już w ogóle wejdzie depresja. Także zachęcamy do słuchania naszej audycji leczniczej, można powiedzieć, ona leczy.
Aha.
To nie ręce, które leczą, ale audycja, która leczy. Kanał 10, radio RS++.
Aha, to jest coś takiego. SPPPT.
Tak, SPPPP. Tak, dokładnie zachęcamy.
Tak. No, dziękuję bardzo.
Proszę.
Prosto z nad Wisły, z Cytadeli, Tomasz Bączek. Ale mi tu bąk.
Bartek nagrać później kolumną, chociaż troszeczkę, wiesz. Wiesz czego, nie? Że na przykład muzykę podłączysz do głośnika.
Jasne, jasne, jasne.
A czy tam szpankować ci będzie teraz?
Nie wiem, co on się stało. Ja tu jeszcze mam łyczka. Pijesz wodę. To jest pan z telewizora.